Witam wszystkich mechaników i pasjonatów wypasionych narzędzi. W dzisiejszym filmie pokażę Wam piękny, wypasiony wózek narzędziowy od firmy Wera. Marka Wera jest dość charakterystyczną firmą, która nieustannie poszukuje nowych pomysłów. Wyróżnia ją, co widać na pierwszy rzut oka, niesamowity design oraz innowacyjne rozwiązania. Narzędzia z tej stajni są wykonane z największą dokładnością i również są niesamowicie mocne, dzięki czemu wskaźnik reklamacji oscyluje wokół zera. Wózek, który mam przed sobą, ma wysokość jeden metr i trzy centymetry, siedemdziesiąt centymetrów długości i szerokości czterdzieści dziewięć centymetrów. Posiada kluczyk i zamek, a jego całkowita nośność to czterysta osiemdziesiąt kilogramów. Ładowność na szufladę wynosi dwadzieścia kilogramów. Sam wygląd wózka już według mnie robi wrażenie, ale najważniejsze jest to, co jest w jego sercu, czyli w środku. W pierwszej szufladzie znajdują się wkrętaki, różne rodzaje wkrętaków, wkrętak, co ja gadam, otwieracz do butelek, bardzo przydatna sprawa, długopis oraz chwytak do wkrętów. Wkrętaków jest szesnaście różnych modeli, jedenaście w rękojeści zielonej, krzyżowe P H oraz P Z, płaskie i z końcówką Torx. Mamy tutaj wielokomponentową rękojeść Kraftform z sześciokątnym kołnierzem, który zapobiega staczaniu się narzędzia. Mają one system kolorystyczny szybkiego wyszukiwania Take It Easy, dzięki któremu łatwo możemy odnaleźć narzędzie. I co według mnie najważniejsze, to wszystkie posiadają końcówkę laser tip, czyli laserowe nacięcia, które eliminują ryzyko wyślizgiwania się narzędzia. Ta końcówka po prostu wgryza się w gniazdo wkrętu, dzięki czemu nie trzeba używać aż takiej dużej siły do odkręcania. Dwa płaskie wkrętaki izolowane V D E dla elektryków w rękojeści czerwonej. Oferują one bezpieczeństwo pracy pod napięciem do tysiąca woltów. Są tutaj również dwa wkrętaki do podbijania w rękojeści żółtej. Są one wzmocnione, odporne na korozję i mają tutaj specjalną główkę, w którą można uderzać młotkiem. Dodatkowo posiadają sześciokątny zabierak, dzięki któremu możemy się wspomagać kluczem dla przeniesienia większego momentu obrotowego. Znajduje się tu jeszcze próbnik napięcia oraz według mnie bardzo fajna rzecz, chwytak do wkrętów, dzięki któremu mamy pewne trzymanie na narzędziu wszystkich rodzajów wkrętów w różnym rozmiarze. Kolejna szuflada to szuflada wypełniona narzędziami z serii Joker. Jest tutaj cała gama rozmiarów, od ośmiu do dziewiętnastu.
Jeżeli chcielibyście dowiedzieć się więcej na temat kluczy z tej serii, to w tej chwili w rogu ekranu pojawia się link do filmu, w którym dowiecie się dokładnie, jakie mają możliwości i jakie są różnice pomiędzy nimi.
Znajduje się tu również zestaw kluczy imbusowych oraz zestaw kluczy trzpieniowych Torx z magnetyzerem. Obydwa są oczywiście z systemem Take It Easy. Końcówka kulista przy kluczach imbusowych pozwala na odchylanie narzędzia względem wkrętu, dzięki czemu możemy odkręcać czy dokręcać pod kątem. No i mamy tu jeszcze bardzo fajny zestaw Toolcheck Plus, gdzie znajduje się grzechotka, bity, nasadki oraz rękojeść. A to wszystko w niewielkiej kasecie, którą możemy sobie wygodnie zabrać na wycieczkę rowerową czy motocykl.
W trzeciej szufladzie znajdziemy grzechotki, dużą i małą, adapter, przedłużki oraz całą gamę nasadek od najmniejszych, takich jak cztery, cztery i pół, pięć, aż po rozmiar trzydzieści dwa.
Grzechotka Cyklop z zabierakiem jedna druga to solidne narzędzie, które posiada podziałkę z siedemdziesięcioma dwoma zębami, co zapewnia niewielki kąt pracy, który wynosi pięć stopni. No i przede wszystkim ma wychylną główkę, dzięki której możemy pracować w trudno dostępnych miejscach. Można ją ustawić w pozycji zero, piętnaście i dziewięćdziesiąt stopni w lewo i w prawo, co zapewnia bezpieczną pracę. Posiada również fajną obrotową tulejkę, która znacznie przyspiesza pokręcanie. A jak sobie główkę ustawimy w pozycji zero, to przy zastosowaniu adaptera i grotu może ona służyć jako standardowy wkrętak.
Pozostałe szuflady są puste, no i oczywiście trzeba byłoby zaaranżować je pod własne potrzeby. Niemniej jednak w takiej konfiguracji spokojnie poradzimy sobie przy większości prac w naszym garażu. No piękna ta skrzynka jest. Na pewno byłaby spełnieniem marzeń niejednego mechanika. Taka skrzynia, jak i wszystkie narzędzia firmy Wera są dostępne u nas w sklepie w w w kropka fastons kropka p l. W opisie tego filmu znajdziecie linki do poszczególnych narzędzi opisywanych w tym filmie. Dajcie znać w komentarzach, jakich Wy używacie narzędzi. No i oczywiście zachęcam do kliknięcia przycisku subskrybuj, bo takich filmów jak ten będzie znacznie więcej u nas na kanale. Na dzisiaj to już wszystko. Do zobaczenia w kolejnym filmie.